Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
2 dni temu obchodziliśmy święto Trzech Króli. Mędrcy szli do Jezusa prawdopodobnie przez wiele miesięcy. Spotkali Go w warunkach, których pewnie nawet sobie nie wyobrażali. Dzisiaj Ewangelia przedstawia nam scenę z apostołami, którzy płyną w nocy łodzią i nagle widzą przechodzącego obok nich Jezusa. Ta sytuacja jest jeszcze bardziej niewyobrażalna dla zwykłych ludzi. Ale bez względu na okoliczności Ewangelia pokazuje, że obecność Boga daje odwagę, usuwa lęk. Mędrcy poszli z odwagą w świat, apostołowie również. Ja jestem to słowa, którymi Bóg przedstawia się człowiekowi już w Starym Testamencie. Za każdym razem Jego obecność zmienia rzeczywistość, wyprowadza z trudności i pomaga iść suchą stopą przez morze. Tak też może być w naszym życiu.
Ten materiał wideo powstał dzięki zaangażowaniu wielu osób. Obejrzałeś go za darmo, bo troszczymy się o promowanie wartościowych treści. Jeśli Ci się podobał i chciałbyś zobaczyć kolejne, wesprzyj nas. Fundacja Gość Niedzielny.